Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ekspresowe pierogi. Potrzebować będziemy pół kilograma, ja mam zmieloną łopatkę, jedno jajko, jedną startą cebulę. Doprawimy solą, pieprzem i papryką. Możemy dodać jeszcze ulubione zioła. Jakie lubimy, takie dodajemy. I tutaj mam jedną szklankę o pojemności dwieście pięćdziesiąt mleka, jedno jajko i też dodam niewielką ilość papryki. I to należy bardzo dokładnie połączyć. Mieszamy. Tu mam mąkę do obtoczenia. A mięso bardzo dokładnie wyrobimy i uformuję takie kulki wielkości orzecha włoskiego. Tutaj podsmażam dwadzieścia deko słoniny i jedną cebulę. Podsmażam na złoty kolor. Podamy z tym pierogi. Teraz, tak jak wspominałam, wyrabiam masę mięsną. Tu w garnku już gotuje mi się woda, bo te pierogi będziemy gotować partiami. Musimy bardzo dokładnie wyrobić masę mięsną. Tak. Możemy dodać szczypiorku, świeżych ziół, jakie lubimy, a możemy zrobić w takiej formie jak ja. Tak. I teraz formujemy takiej wielkości kulki mięsne. I tak zrobię z pozostałym mięsem. Takie kulki uformuję. Tłuszcz już mam zeszklony idealnie, a teraz będziemy przygotowywać pierogi. Mięso mam uformowane, obtaczam w mące, daję do Masy jajecznej obtaczam w mące, ponownie do masy jajecznej i ponownie do mąki. W ten sposób formujemy i mąka, masa jajeczna. Gotujemy pierogi partiami, więc uformujemy kilka i ponownie. Pierogi będziemy gotować dziesięć minut. Trzy razy wkładamy do masy, obtaczamy w mące i tak zrobię. Teraz może już tutaj woda mi się gotuje, więc trzy pierogi wrzucę, a pozostałe będę formować, obtaczać. Tak. I takie obtoczone wrzucamy na gotującą się osoloną wodę i gotujemy dziesięć minut na zmniejszonym płomieniu. Tak zrobię z pozostałą częścią pierogów. I tak oto ekspresowe pierogi mam ugotowane. Wyjmuję i ja podaję w ten sposób, że obficie polewam tłuszczem. Możemy podać również z kwaśną śmietaną. A tak wyglądają pierogi w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ekspresowe pierogi.